Cześć, witajcie serdecznie 16 kwietnia na porannej analizie technicznej. Obudziły nas dzisiaj spadki, ale jak wiemy, spadki to jest okazja do łapania okazji. <laughs> Więc tak, wczoraj fajnie złapaliśmy na grupie NIO z tego wybicia. Elegancko to weszło. Jeżeli chcesz takie sygnały, to zapraszam na grupę, link w opisie. O 12 stream i będziemy analizować i umieszczać sygnały w sygnałach. Więc tak, przejdźmy do Bitcoina. No, to cofnięcie na Bitcoinie troszkę niespodziewane. Natomiast jeżeli pokonamy 59 tysięcy, no to będą powody do obaw o dalsze spadki. Natomiast na chwilę obecną nic się nie dzieje. Normalne takie odreagowanie. Jeżeli spojrzymy sobie na dniówkę, to moglibyśmy idealnie tutaj przetestować właśnie to 59 tysięcy, czyli to takie mniejsze wybicie i dalszy ruch w górę. Więc na chwilę obecną optymistycznie na Bitcoinie, natomiast pesymistycznie zaczniemy myśleć dopiero po przekroczeniu 59 tysięcy. I dzisiaj zajmiemy się troszkę analizą z komentarzy ostatnich, wczorajszych. Więc tak, tutaj TRX, Trona wczoraj analizowałem, czy przedwczoraj. AVA sobie zobaczymy. No to już lecimy na AVA. AVA. Zobaczmy sobie to z dniówki, jak to wygląda. No jest taki bardzo tutaj trend wzrostowy się zaczął, bez takiej większej właściwie tutaj korekty. Więc spójrzmy na czwórkę, trójkę. No wygląda to fajnie na osiach mniejszych, na dniówce jak to wygląda. Też jeszcze w miarę, w miarę. Tylko jest tutaj jedna uwaga, zrobiliśmy niższy dołek. To tutaj jest dość sytuacja <clears throat> taka jakby już no troszkę niefajna, ponieważ ten niższy dołek świadczy o tym, że mogą się rozpocząć, mogą, nie muszą, jakieś spadki. Więc tu bym obserwował na AVA, czy pokonamy ten wierzchołek. Jeżeli go pokonamy, no to zanegujemy na chwilę ten dołek i może powrócimy dalej do trendu wzrostowego. Dokładnie. Więc tutaj obserwujemy, czy pokonamy ten wierzchołek na 6,31 i wtedy będzie można jakiś tutaj nawet setup dać pod tą AWę. Lecimy dalej. No troszkę jest tych komentarzy, znaczy tych monet. FTM. Już lecimy z FTM.
FTM, FTM, USDT. Dobra. Spójrzmy na dniówkę. Zawsze sobie spoglądajcie na dniówkę, jak to ze skali dziennej wygląda. No mieliśmy impuls, korektę, odreagowanie. I czy to będzie teraz drugi strzał z korekty? Nie wiem. Tutaj dopiero trend wzrostowy i zatrzymanie tej korekty po przekroczeniu 55 centów. Natomiast tutaj można byłoby rozgrywać to wybicie <clears throat> na szybki procent na FTM-ie. Ale tak jak mówię, zakończenie korekty dopiero po przekroczeniu 55, czyli będziemy mieć jakiś fajny wyższy szczyt i w tym samym jakiś wyższy dołek nam się stworzy, a całkowita pewność oczywiście po pokonaniu ostatniego wierzchołka. Na chwilę obecną, patrząc na FTM, to jest taki raczej ruch boczny i no nie wiadomo, co nam ten ruch boczny przyniesie. Także pokonanie tej strefy tutaj 55, można myśleć bardziej pozytywnie o FTM. Lecimy dalej. ALGO. Dobra, lecimy z ALGO. ALGO do USDT. Tylko też jak macie do złotówki, to piszcie do złotówki. Ja domyślnie będę analizował do dolara. Więc tak, pokonaliśmy tutaj ten ostatni wierzchołek. ALGO jest moim zdaniem i przed wzrostami. Jeżeli hossa miałaby trwać nadal, to ALGO jest jak najbardziej jeszcze przed wzrostami. Tutaj przebiliśmy te ważne opory. Ja sobie zobaczę tylko tutaj z bliska. Dokładnie. Tutaj ALGO mógłby sobie spokojnie jeszcze rosnąć, natomiast bardziej lokalnie już spójrzmy. Może na 4-godzinówkę. Korekta, odreagowanie, drugi strzał i teraz powinno to rosnąć. Więc tutaj spokojnie sobie możemy wyznaczyć ostatni wierzchołek. Ostatni wierzchołek. Jeżeli teraz nie zejdzie cena poniżej tego dołka, to jak najbardziej prowzrostowo. Czyli dolar 38 nie możemy przekroczyć, natomiast dolar 62 dalsze wzrosty. Tak bym to widział. Oczywiście pokonanie, już taki rozpęd na dobre osiągniemy po przekroczeniu dolar 84. Wtedy dalsze duże wzrosty. Ale ogólnie wygląda to dobrze na ALGO. Sprawdźmy sobie jeszcze dniówkę. No mogłaby troszkę zejść tutaj, mogłoby to troszkę zejść.
Ale pilnowałbym tego dołka, bo to jest dość kluczowy tutaj moment. Jeżeli przekroczymy ten dołek, no to później trzeba szukać nowego szczytu, żeby potwierdzić dalej, że ten wzrost będzie trwał. Ale na chwilę obecną jeszcze wygląda to spoko. Lecimy dalej. TRN. Marta. Już. TRN. Nie mam czegoś takiego. Chyba chodziło Ci o TRX-a, o Trona. Więc Trona analizowałem. Dobra, weźmy sobie jeszcze tego Trona, zobaczmy. Ale tak jak mówię, do dolara, jeżeli chcecie do złotówki, to piszcie do złotówki. Testuję to wybicie, no musi się tutaj dalej rozpędzać Tron. Więc tutaj na chwilę obecną prowzrostowo jest jakieś odreagowanie. Dołek 13,30 w tej chwili świadczyłby o zatrzymaniu trendu wzrostowego, znaczy o spowolnieniu może, tak, bardziej. Więc tutaj retest, dokładnie retest mamy tej trend linii po raz kolejny i liczyłbym tu na odbicie. Dobra, to lecimy dalej. VeChain. Czekajcie, ja sobie zobaczę, czy mi się to nagrywa. Dobra. VeChain. Godzinówka, dwugodzinówka, trójka, czwórka. VeChain jeszcze mógłby pociągnąć, aczkolwiek może się już rozpoczynać jakiś troszkę trend spadkowy, więc tutaj jest ważny ten wierzchołek na 18. Już sobie jeszcze zobaczę tygodniówkę. No nie, jeszcze jest pole do wzrostów. Czwórka, trójka, dwójka. Dzisiaj podejrzewam, że jeżeli tak te spadki się nie pogłębią, to VeChain może tu dzisiaj ładnie pokazać. Może tu ładnie dzisiaj pokazać VeChain, jeżeli spadki się nie pogłębią, tak jak mówię. My tu będziemy jakąś zajmować pozycję, więc na chwilę obecną VeChain pozytywnie. Na chwilę obecną VeChain pozytywnie. EGLD.
Do dolara. Więc tutaj dopiero wybicie tego, wybicie dopiero tej trendlinii da nam dalsze wzrosty. Popatrzmy sobie jeszcze na dniówkę. Dokładnie. Dniówka jest co prawda cofająca, więc poczekałbym tu właśnie na wybicie tej trendlinii i dopiero tu jakieś zajmowanie ewentualnej pozycji. Na mniejszych osiach wygląda to spoko, ale tak jak mówię, dopiero wybicie tego będzie kontynuowane, będą kontynuowane jakieś wzrosty. I lećmy sobie jeszcze coś tam. Luna. Dobra, to jeszcze Luna. Jeżeli macie jakieś alty, to piszcie w komentarzu pod tym filmem, to przeanalizujemy jutro. Więc tak, na Lunie tutaj na grupie dawaliśmy to wybicie. Czyli to już jest nieaktualne, chociaż ten wierzchołek sobie zostawię. No, Luna na chwilę obecną dopiero startuje z tych spadków. Więc tutaj można było zrobić szybkie procenty. Natomiast Luna z tych spadków startuje. No i obserwowałbym teraz ten retest, tak? To może już być teraz odbicie. Tutaj na grupie pewnie u mnie to grupowicze pilnują to wybicie i dalszy start w górę, jeżeli nie przekroczymy tej trendlinii. Czyli Luna ogólnie wygląda, no wiadomo, że jest w tym trendzie takim spadkowym, lokalnym, chociaż ten trend już zwolnił tutaj znacząco, więc liczymy tutaj, że Luna się będzie rozpędzać. Niektórzy tutaj pewnie już są na grupie w pozycjach na Lunie, więc jak najbardziej fajnie i tylko pilnujemy teraz tej trendlinii na Lunie. Dobra, tyle, dzięki. Jeżeli macie alty, jak mówię, zostawcie komentarz, jutro to przeanalizujemy, a na chwilę obecną tyle. Dzięki za uwagę i do jutra, cześć.